Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco z Doliny Charlotty. Witam wszystkich tych, którzy już od jakiegoś czasu kibicują naszym zawodnikom biorącym udział w pierwszych eliminacjach do Mistrzostw Polski w Grillu dwa tysiące czternaście. Poznajecie codziennie nowych zawodników, a dziś chciałabym Wam przedstawić ludzi, którzy w życiu szukają wyzwań. Ona lekarz weterynarii, on marketingowiec. Dorota i Rafał, witam Was serdecznie.
Cześć.
Cześć.
Cześć Adzia, hej.
Jesteście przyjaciółmi, którzy lubią dobrze się bawić i oczekują od życia dużych emocji. Jakie emocje zobaczymy na tym stole?
Bardzo różne. <laughs> Można się...
Bardzo różne. Ty...
Właściwie sami nie wiemy, to jest najlepsze.
Czyli pełna, spontaniczna sytuacja?
Tak, absolutnie wychodzimy z założenia, że życie to wielka improwizacja, więc będziemy dokonywać tak naprawdę operacji na otwartym sercu.
Ja rozumiem, że dziś te wasze propozycje będą w miarę proste, takie, żeby widzowie mieli szansę się zakochać w tym, co przygotujecie, a potem mieli szansę na was
Mieli szansę się
Absolutnie.
zagłosować.
zakochać i to powtórzyć w domu, bo to jest najważniejsze.
Super, to w takim razie odsyłam was do naszej spiżarni.
Właśnie.
Imbir.
O, jest imbir!
Jest imbir.
Jak cudownie.
Widziałeś? Eee,
Mam rozmaryn, czyli tak zwaną choinkę, mam kolendrę.
tak. Oregano jeszcze poproszę.
Oregano, oregano jest tutaj na dole.
I pietruszka.
Dzisiaj będziemy dla Państwa zajmowali się tomahawkiem i przygotujemy dla Państwa pyszny rozbew.
Daj, ty
Mam nóż?
masz nóż.
Jestem gotowa.
Okej. Bułka super, to na talerzyk.
Co najdłużej będzie się robić, bo od tego powinniśmy zacząć.
Mięso, jak zawsze mięso.
Jak zawsze mięso.
Rozbew, będziemy mieli marynatę, taką szybką, prawda? Pietruszka, tak.
Pietruszka.
I oregano, a czemu nie tak? Oliwa z oliwek. Wszystko na oko, bo to jest najfajniejsze. A co ty robisz ciekawego?
Proszę bardzo, zioła gotowe.
Ja,
To jest bardzo ciekawa sprawa, naprawdę. Sreberko wokół kostki.
ja lubię, jak tomahawk ma dobrą e, rękojmię.
Rękojeść.
Rękojeść. Nie wiem, dlaczego z rękojmią pomyliłem zupełnie.
To nie ten fach.
To prawda. Tak naprawdę e, tak, w ogóle ja chciałem powiedzieć, że dzisiaj trochę złamiemy prawidła religijne, gdyż no przecież jest to część wołowiny, natomiast będę chciał zaproponować zdecydowanie smaki orientalne i wejdziemy bardzo mocno w Indię, czyli tam, gdzie krowa niestety świętym zwierzęciem jest.
To jest jogurt naturalny. Jest.
A tu rozbew, tak?
Rozbew. On potrzebuje chwili. Rozumiem, że go zostawiamy tak?
Znaczy chwilę, no najfajniej by było, radzę zawsze, e, marnować naprawdę dwadzieścia cztery godziny, a przynajmniej dwanaście godzin przed. I to mięso rzeczywiście wtedy zupełnie inne. Ale teraz nie mamy czasu, więc robimy tak.
Co dodałeś?
Przez żołądek wystarczy.
Tłumacz się.
Dodałem imbir. Dodałem imbir do jogurtu, to jest dopiero jedna z kropli tego, co na końcu powstanie, natomiast E, teraz może ciach?
Ciach.
Dobrze.
Jak lubię to słowo.
O.
Ciach. Już się robi. Ale piękny kawałek.
Pięknie i o, nie marnujemy ziół, gdyż zioła ważne są w życiu człowieka.
A jak ty profesjonalnie to nakładasz, kurczę.
No i właśnie.
Mm. Oliwa z oliwek, pietruszka, em, czosnek e, i po prostu tak.
Limonka.
Ale ona bardzo zmienia w ogóle smak i zapach tego wtedy sosu, tak? I jeszcze soli troszeczkę.
Hop. Pomogę sobie palcami, gdyż mamy ręce.
Co układasz w tej chwili?
Będą grillowane ziemniaczki. Zobacz, Odzia pięknie nakłada ziemniaczki, naprawdę.
Dobrze. Duża łyżka czosnku, duża łyżka imbiru i teraz jest część magii, czyli tak zwanej mieszanki, która się nazywa garam masala.
Uuu.
Potrzebuję na pewno soli.
Kmin nie jest zły.
<laughs> Kmin nie jest zły.
<laughs> Więc dodajemy.
Kolendra.
Szybciutko.
Kolendra. To są nasiona kolendry i to chyba wszystko.
Kolendra. Tak. I to, i to chyba wszystko.
Tak. I to chyba było wszystko.
To będziesz moczył? Mogę to zrobić, ja?
Dobrze, jest. Ale no oczywiście tak, pewnie.
Bo lubię. Tak.
Marynata musi nam głęboko wejść. Tak naprawdę w momencie, kiedy w ogóle pracujemy z kuchnią hinduską, to ważne, żeby wszystkie mięsa leżały też wcześniej. Natomiast tu jest grillowa improwizacja, więc oj, tam będzie.
Mmm, ale pycha.
I nasz tomahawk pięknie ląduje.
Już leży.
Ile czasu potrzebujemy?
Wiesz co, potrzebujemy tak naprawdę po dwie minuty z każdej strony szybko zamknąć mięso, a potem minimum po pięć minut z każdej ze stron, żeby mięso e, ładnie nam doszło.
A mógłbyś mi przesunąć tamto mięsko?
Oczywiście, że tak. O, pokochał przybyć.
Tamto? Bo teraz będziemy robić glazurę.
Dobrze. Mam przewrócić na bok, Dorota, jak chcesz.
Przybliżyć. Smarujemy. Słodziutkie i ostre. <laughs> Najlepsze połączenie. <laughs> Miód i pieprz kolorowy.
Dobrze.
To jest pierwsza rzecz.
Idę? Ja plus.
Nasze pierwsze danie.
Nasze pierwsze zdanie.
Zdanie.
<laughs> Zdanie.
Rozbew. Och.
Popatrz. Mhm.
O, trzeba mieć dużo siły.
Mhm.
Tak, wyjmujemy.
Taktykę.
Tam też są ziemniaczki.
Tu mamy ziemniaczki. Ja widziałam, że polałeś je oliwą, posypałeś rozmarynem.
Tak, polałem je oliwą, żebyśmy trochę zaoszczędzili.
Powiedzcie, dlaczego to wy macie zostać mistrzem grilla dwa tysiące czternaście?
Bo jesteśmy radosnymi ludźmi.
No.
<laughs> To przede wszystkim dlatego. Nie, dlatego, że jeżeli się dzisiaj spodobaliśmy i jeżeli nasze przepisy były łatwe i myślę, że łatwo je powtórzyć w domu, naprawdę i szybko, no to chyba dlatego.
Eliminacje do naszych pierwszych telewizyjnych mistrzostw Polski trwają. Spotykamy się z Państwem i z fanami grilla bardzo często, ale ja przypomnę jeszcze raz. Wszystko w rękach naszych widzów, to wy głosujecie, a kto spotka się z nami w wielkim finale dwudziestego piątego lipca, tego jeszcze nie wie nikt, na pewno. Życzę wam tego, ale pamiętajcie, to oni, nasi widzowie głosują.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję wam serdecznie i myślę, że pora na degustację.
Dziękujemy.
Tak, oczywiście.
Hmm?
Dziękujemy.
Dobrej zabawy.
Do zobaczenia.
Mięsko.
Ja jeszcze raz muszę sobie zamoczyć tą grzankę. Bardzo dobre.
Smakuje.